Witajcie, kochane dzieciaki.
Witajcie!
Dzisiaj będziemy robili coś wakacyjnego, ale ponieważ będzie nas uczyła ciocia Lucy, jak to zrobić, to oznacza, że to będzie bardzo nietypowe. Co to będzie?
Będziemy dzisiaj grillować.
Grillować yy, w pomieszczeniu.
Tak. W pomieszczeniu mamy tutaj przygotowane produkty, które są potrzebne do grillowania. Czyli mamy winogrono, yy, bananka, kiwi, różne mamy tutaj owoce.
Same pyszne.
Same pyszności, brakuje nam jeszcze grilla, ale nic nie szkodzi, bo do tego mamy właśnie arbuzy.
No właśnie. Z tego zrobimy grilla.
Nasz, tak, nasz grill powstanie z arbuza, a potem będziemy na nim grillować nasze warzywa i owoce.
Ja nie mogę. No słuchaj, ja bardzo lubię to, co uczy nas ciocia Lucy, bo to jest takie owocowo-warzywne głównie. A ja bardzo lubię takie rzeczy.
Trzeba jeść dużo owoców i warzyw, bo są bardzo zdrowe.
Tak!
Od czego my zaczynamy?
Od czego?
Musimy przekroić arbuza na pół, a właściwie y, potrzebujemy, żeby było troszeczkę y, nie zupełnie na pół, tylko tak jedna trzecia do, y, do dwóch trzecich.
Dwóch trzecich.
Do tego mam przygotowany taki malutki nożyk, więc tym malutkim nożykiem ciachniemy zaraz tego arbuza.
Okej.
Tylko musimy ciocia jakoś zrobić tak, żeby sobie przytrzymać nawzajem i nie uciąć y, tych rączek.
Dobrze. I oczywiście dzieci robią to tylko z rodzicami.
Ciach. Oczywiście to, to, to jest zajęcie dla mamy albo dla taty.
Dla mamy lub dla taty. O.
Jest.
Oni przekrawają, a potem wy będziecie robili.
Jeden jest. Piękny.
Piękny. To teraz drugi.
Wygląda super.
Proszę bardzo.
Teraz drugi.
Czekaj. Położę ci tutaj też. Czekaj, czekaj, czekaj. Przesuniemy to. O, proszę bardzo.
Uwaga. Ciach. Żeby był tak. O.
O, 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 też piękny. Jak pachnie. Wiecie, jak pachnie arbuz? Pięknie. I smakowicie.
Super pachnie.
Dziękuję. Co teraz robimy?
Teraz bierzemy tą y, część większą, to będzie nasz grill, a z tej mniejszej y, to potem.
Większą. I zjadamy? Nie.
<laughs> Ale w tym grillu właśnie y, potrzebujemy najbardziej skórkę z tego arbuza, więc całą wnętrze, w, w, cały owoc będziemy potem mogły sobie podjadać. Teraz potrzebujemy zrobić tak, potrzebujemy wydrążyć z, y, z arbuza z środka, tak żeby nie uszkodzić skórki. Bierzemy się za wypatroszenie naszego arbuza. Możemy zrobić tak, yy, będziemy potrzebowali potem tutaj trochę tego miąższu, albo pokrojonego w kostkę, bo będziemy z niego robić szaszłyki, albo jak macie na przykład łopatkę do wyjmowania lodów, albo takie łyżeczki okrągłe, to możemy zrobić, potrzebujemy troszeczkę takich yy, małych części, o na przykład. Ja mam taką łopatkę, ale to da się też zrobić łyżeczką, że drążymy takie kuleczki.
Tutaj, ale już sok.
Piękny.
Arbuzik nas puszcza soczek. I teraz.
Jak tu sobie poradzić, żeby nie podjeść kawałeczek?
No właśnie.
Trudne.
A może można podjeść, czy nie?
<laughs> No na razie
Skoro, to jest taki dylemat, skoro nie potrzebujemy wszystkiego do zrobienia, to czy można podjeść trochę?
można podjeść.
Nie, zostawimy sobie na koniec, nie?
O, tak.
Na koniec.
Zaprosimy też innych.
Czekanie jest super.
Czekanie jest super. Ja mam troszkę inny system niż ty, ale nie szkodzi, prawda?
Nie szkodzi.
No właśnie. Ważne, żeby wy...
Nie szkodzi.
I zobaczcie, to jest taki kawałeczek. Ojejku, jak go zjemy.
Ślinka cieknie.
Ciekawe, czy wszystkie dzieci lubią arbuza. Hmm. Może to nie być takie oczywiste.
Chciałam powiedzieć, że na pewno, bo ja bardzo lubię arbuza.
Że lubią?
Że lubią, tak, ale w sumie to, że ja lubię.
Wszystkie? Czy wszystkie dzieci lubią arbuza? O, to jest pytanie do Was.
Na pewno wiemy, że wszystkie ciocie w Przepięknym Królestwie lubią, nie?
O tak.
A ciocia Nadia to nawet bardzo, bardzo lubi.
My go zjemy bez problemu. A to jest twój najulubieńszy owoc, czy jakiś masz jeszcze inny, numer jeden?
Miałabym problem, który powiedzieć, który jest mój ulubiony numer jeden. Jeden z ulubieńszych, ale nie, no nie wiem na przykład, czy truskawki nie przebijają.
O!
Bardzo lubię truskawki.
A czereśnie?
O, no właśnie, teraz nie wiem.
No właśnie, no i co wymienimy jakiś owocek, to po prostu ulubiony, no.
Czereśnie. Gruszki. Bardzo lubię gruszki. Banany. No ja nie wiem.
No nie, no owoce to po prostu jest znakomity pomysł Pana Boga.
Wszystkie lubię. Tak.
I jak głęboko my mamy się tutaj dokopać, Lucy? Bardzo głęboko?
No nie musi być tak do końca, ale czym więcej, no już później nie wyjemy pewnie tego arbuza, który zostanie.
O, o nie, wyjemy, jakiś sposób znajdziemy.
To my sobie tutaj z ciocią odlewamy sok. I mamy już właściwie wydrążone nasze yy, arbuzy.
Grilla.
Tak, grille. To tak, odkładamy na bok. I teraz co my robimy dalej? Drążymy drugą część.
Aha, fajnie! <laughs> Czyli to jest takie dzisiaj kopalnia.
Tak.
Kopalnia skarbów, można powiedzieć, bo arbuzik jest pyszny.
Ciekawe, czy by się dało jakiś zrobić wzorek na przykład tutaj.
Mm, ty byś od razu chciała to upiększyć.
Ja już tak, tak.
No i bardzo fajnie.
I już sobie myślę, że jakby na przykład tutaj nadziać czymś, to mógłby być taki jakiś deser. Mm-hmm.
Coś może wymyślisz fajnego.
Może jeszcze arbuz kiedyś odwiedzi nasze królestwo.
O, to by byli, wszyscy byliby szczęśliwi.
Więc
O. Wydrążamy, czyli teraz góra naszego
Tak. To będzie
grilla, owocowego grilla. Te wszystkie rzeczy, które ciocia Lucy wymyśla i uczy nas w komnacie tutaj kuchennej, zdarza się, że widzę na stołach na różnych przyjęciach. Ostatnio zrobiłaś papugę z ananasa i to wszystko zostało zjedzone od razu.
jeża.
Wszyscy chwytają, bo widzą, że coś jest ładnego, zdrowego i ciekawego. Więc można to na jakieś urodziny, na przyjęcia.
To jest bardzo dobry sposób, na, żeby zachęcić kogoś do zjedzenia owoców.
O, no właśnie.
Nie trzeba obierać nic. Zrobiłam takie, nawet nie wiem jak to powiedzieć, sitko. Myślałam, że mi wyjdzie, ale nie wychodzi. O, teraz.
Sitko chciałaś? <laughs> Sitko arbuzowe.
O, jest. Sitko arbuzowe.
To wszystko potem zjemy, rozumiem.
Tak. Oczywiście. My teraz tutaj wydrążymy i wykorzystamy w większości tą skórę, ale to wszystko przecież jest do, do zjedzenia.
Do zjedzenia. Pyszne.
Wylewam sok. Bardzo jest soczysty ten arbuz.
Kończysz już?
Tak, chyba właśnie się zastanawiam, czy jeszcze chyba tutaj trochę może...
Ja już też pomalutku. Ciekawa jestem, z czego ty zrobisz te na przykład węgielki. Albo z czego zrobisz e, takie te druty, na których się kładzie. Mięsko, ziemniaczka.
Z czego ja zrobię mięsko i ziemniaczka?
Nie, to, to taki druciany element grillowy.
<laughs> A no ten dajesz ciocia wyzwanie, ale ten element nie będzie do jedzenia, bo wykorzystamy do niego szaszłyki.
Też musisz z czegoś zrobić. A, nie szkoda.
Chociaż teraz myślę, że dałoby się. I nie wiem, ciocia, no nie wiem. Idziemy dalej. Teraz tak, możemy sobie odłożyć tą część, która będzie przykryciem. Bierzemy naszego grilla.
Mm, o.
I teraz mamy takie zadanie, które wydaje mi się, że jest najtrudniejszym zadaniem.
Okej.
Przekręcamy na drugą stronę. I teraz tak, musimy zrobić w naszym grillu cztery dziurki wielkości.
Dobrze.
To, to będą yy, dziurki na nogi, tak.
Nóg.
A nogi zrobimy z ulubionego warzywa, jednego z ulubionych. Ulubionego czy jednego z ulubionych?
Miam, miam, miam. Jednego z ulubionych.
Warzyw cioci, yy, z selera. Więc musimy zrobić takie cztery dziurki, do których zmieści nam się ten yy, seler. To chyba nie będzie takie bardzo łatwe, żeby taką zrobić dziurkę.
I bardzo trudne też nie.
Bardzo trudne też nie, tylko trzeba dobrą wielkość dobrać tego. A, ciekawe, czy by się nie dało tym ząbkiem. Mhm. Bo jak będzie za, za luźny, to chyba będzie spadać.
Wpadać.
A jak będzie, za, no w sumie tak, jak będzie za mały, to można go dokroić. I jeszcze musi być taki, że żeby w miarę równo stał ten grill.
Więc o, nie wiem, czy ja trochę nie dałam za blisko siebie, zaraz zobaczymy. No i w sumie to będzie można poprawić, jak no, nogi nie będą chciały stać. O, wychodź, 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 wychodź. Tutaj. Uwaga, próba. Za małe. Za małe, musi być większe. Próba numer dwa. Powiększam. Powiększam.
Ale to jest, powiem Ci, jakaś konstrukcja wręcz.
Może trzeba dociąć, nie robić takiego dużego yy, dziurki. O, już wiem. Tylko dotniemy trochę naszego, nasz seler. Go troszeczkę dotniemy, jak nie będzie chciał się zmieścić. Dobra.
No, ale takie coś postawić na stole urodzinowym, to po prostu chyba wszyscy zwrócą na to uwagę i oczywiście będą chcieli od razu zjeść.
Oczywiście. Jakie zrobić długie te nogi? Nie wiem. Najpierw spróbuję trochę go podciąć. Czy to teraz się zmieści? O. <laughs> Jedna jest. Na pewno to jest za długie. Będziemy musieli zrobić krótsze. Może na pół to po prostu.
Okej.
Spróbujemy.
Przycinamy końcówki naszych nóg. O, i zobaczcie, jedna noga wchodzi, druga noga z mojego pysznego selera wchodzi. Ja potem te nogi zjem.
Ja będę, ciociu, taka dobra, po prostu, że wiem, że lubisz, to oddam Ci też moje nogi, dobra? Do zjedzenia.
Dobra. Naprawdę taki selerek
Nie lubię. Nie lubię. Trzeba jeść, bo jest bardzo zdrowy, ale nie przepadam za tym.
bardzo i pyszny. <laughs>
Ciekawe. Musimy sobie najpierw włożymy, a później przymierzymy, czy stoją te grille. Jak nie będą stały, to będziemy docinać te nogi. Tak, żeby on, żeby one...
Dobrze.
O, ten chyba jest za duży. Żeby stanęły.
Hmm.
Mhm.
Jest trzecia noga. I teraz będzie czwarta. Jeszcze takiego czegoś to ja nie robiłam nigdy.
Uwaga.
Konstrukcja wycinana arbuzie.
Próbuję.
O, jest!
Ale, ale ciocia, zobacz, jak, jak ja zrobiłam.
Udało się!
Mój stoi na trzech nogach. Jedną ma za krótką, ale to mu wcale nie przeszkadza.
W ogóle mu nie przeszkadza.
W ogóle.
Jest bardzo zadowolony.
Ale chyba mu yy, pomogę jednak.
Pomożesz?
Znaczy, <laughs> jednak może trochę go wydłużę, żeby jednak stanął na tej trze- trzeciej, czwartej nóżce. Ale widzę, że sobie, która to była? Tutaj.
Za krótkie wyszło.
A ty takie krótsze zrobiłaś te nogi.
Dobra.
To ja chyba też skrócę. I będzie więcej do zjedzenia. Spróbuję, żeby nogi były równe też, wiesz, Lucy?
Uwaga.
To jest szansa, że... Jak?
Stoi.
Jest!
Tą jedną chyba mu trochę przy, przykrócę, bo chyba trochę krzywo stoi. Ale generalnie stoi.
Brawo! Wygląda superowo.
Czekamy, zobaczymy, czy cioci... O, ten będzie wysoki. Zobaczymy, czy będzie stał.
O, nie wiem, czy nie za wysoki, właśnie. Teraz go będziemy próbować najwyżej. Mój chyba ma za wysokie nogi.
Ja sobie, zobaczcie, jak mam tutaj trochę jedna noga jest za luźna i się jest tak, za, du- za dużo podkroiłam, to sobie wkładam kawałeczek, żeby się trzymało.
Jedna noga za luźna, fajne.
O, widzicie? Wtedy będzie ciaśniej, już nie powinno tak być. Mhm. Jeszcze chyba minimalnie obkroję tego.
Jeszcze jedna noga za długa.
Za długa jedna?
No tak, ale ja sobie ją przykrócę. I zjem. Mmm, naprawdę, to jest pyszne warzywko. Może ja mam za wysokie te nogi jeszcze.
Jak, jak, jeśli będzie stał, to nie za wysoko. Stoi. Nie, troszkę może ma za, yy, za wysokie, nie chce stać.
Tutaj uciąć, a to wtedy będzie więcej do zjedzenia. Ekstra.
Troszeczkę chciałam poprawić i chyba... O, teraz stoi. Nie stoi?
Mój jest.
Taram! Stoi. To tak, możemy go postawić yy, troszkę z boku. Albo nie, najpierw zrobimy mu, odrobimy mu od razu ruszta. Teraz tak, robimy ruszta z, yy, z patyczków do szaszłyków. Po prostu nadziewamy.
Mhm.
Yy, tu mamy troszkę za długie, ale to potem albo możemy sobie skrócić, albo nie szkodzi, jak będzie wystawać.
Ja najpierw popatrzę, jak ty to robisz.
Tak, możemy zrobić tak, przekuć się z jednej strony na drugą. Chyba będzie lepiej, o, nie robić tego na stojąco. Tutaj.
A,
I tutaj.
okej.
Tutaj. Teraz go odkręcimy i potem z drugiej strony.
Czyli najpierw się przekuwamy po prostu przez jedno.
Tak, tak, tak.
Dobrze, obok siebie, tak?
No tak, z jakimś takim odstępem dwa trzy centymetry to będą nasze ruszta.
Dobrze.
Zobaczymy, jak wychodzi. O, a jeszcze.
Uuu. Pięknie. Będzie wyglądało naprawdę jak grill.
Myślę, że będzie wyglądał jak prawdziwy grill. Już trochę wygląda jak grill, nie?
Już, tak. Te patyczki też dodały takiego wyglądu grillowego.
Tak.
Ile wkładamy tych?
Ja sobie tutaj skracam te patyczki z boku, bo żeby nie wystawały tak bardzo. Potem, a to potem możemy sobie na końcu też to zrobić.
Dobrze. To ja czekam, co ty dalej będziesz mówiła, co trzeba zrobić. Na razie mam ruszta wbite.
Jeszcze chyba ostatni. Ostatni wbijam i już idziemy dalej.
Mm.
Dobra, mamy tu. Hop. Odstawiamy go po drugiej stronie. I teraz musimy wbić z drugiej strony te, te patyczki. I tutaj już one nie muszą iść na, na, na z zewnątrz, tylko tak, żeby były wbite. O, jeszcze, jeszcze.
Ale ekstra. Wbijamy tutaj drugą stroną.
Tak. Wbijamy w drugą stronę, tak żeby nie musi być na przebić, ale musi wejść do środka, bo będziemy tutaj układać nasze jedzenie, jedzonko do grilla, czyli musi być tak, żeby się trzymało.
Jedzonka.
Dobra.
Okej.
Mamy. I teraz do tego naszego grilla yy, od razu możemy wrzucić, wrzucamy węgiel, bo będziemy palić w grillu, przecież yy, nie pali się.
Mamy.
Proszę bardzo, mamy tutaj...
Ciekawe, czy ten węgiel jest dobry. Muszę sprawdzić.
Yy, pali się, dobry?
O, ale się będzie palił, o ja.
Będzie się paliło? Wrzucamy.
Wrzucamy, będzie się palił niesamowicie.
To będą nasze węgielki. Brykiet albo tam, nie wiem, węgiel do grilla. Można też zrobić bez węgielków, jak ktoś robi grill elektryczny, no to może być bez. Zobaczcie, mamy na spodzie nasze grilla. I teraz tak, o, możemy odłożyć sobie tego naszego grilla na bok i będziemy robić yy, szaszłyki.
Hmm.
Jak mamy nasze grille gotowe, to teraz robimy yy, szaszłyczki, które, które będziemy grillować.
Szaszłyczki, które się będą piekły na pysznych węgielkach.
My wykorzystamy do tego owoce.
Mhm.
Różne tutaj mamy. Mamy winogrono, mamy banana, mamy też tego arbuzika.
Mamy też arbuzika.
Mogą być właściwie same, a też arbuzowe te
O,
Szaszłyczki, jakie, jakie lubicie. Ja najbardziej lubię z kurczaczkiem, więc dlatego wezmę <laughs> winogrono różowe.
O, to będą pyszne szaszłyczki.
Też. Mamy też kiwi. Mamy też bananka.
To najpierw ja zrobię takiego chyba yy, pysznego z arbuza i z winogronka, a potem zrobię innego, którym będzie kiwi. Ciekawe, czy nam się dobrze upiecze.
Właśnie, nie?
I jak ty kładziesz tego szaszłyczka, żeby się dobrze upiekł?
I tak. I teraz nasze szaszłyczki kładziemy na naszym grillu.
O, jak cudownie!
Ja drugiego zrobię z bananem, bo yy, banan to też jest mój ulubiony owoc.
Niam, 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 niam.
No co zrobić, jak mam tyle ulubionych, to muszę teraz zrobić różne.
Widzisz, to jest pełno ulubionych owoców.
Naszego bananka pokroję. Drugi będzie arbuzowo-bananowy.
Dobrze, a ja zrobię kiw, kiwowo, kiwi będzie tam, kiwi i ciemny winogron.
A jakbyśmy chcieli zrobić dla cioci Nadii taki, żeby jej smakował, no to chyba ja zrobię chyba, to chyba musi być sam arbuz.
O, ona, ona chyba lubi też inne owoce, a nawet na pewno, prawda?
Nawet na pewno.
No właśnie.
Dobrze. Ale jednego zrobię takiego, o, proszę bardzo.
Specjalnego.
Biało-czerwony.
To będzie pyszne.
Biało-czerwony. Hop. I jeszcze jeden. Zrobię jeszcze trzeciego, bo widzę, że trzy to spokojnie mi się tutaj ugrillują <laughs> naraz.
<laughs> Ale ekstra. A ja mogę takiego dużego zrobić? Mogę? Mogę. Każdy może zrobić jakiego chce, prawda?
Tak, i jakiego lubi.
Ja będę miała, o, ale ekstra. O.
I ląduje trzeci mój y, szaszłyk na moim grillu.
Ty masz już zrobione.
Ja mam już zrobione.
Ale cudnie wygląda, w ogóle jakie piękne kolory. Mm, cudny jest twój szaszłyczek.
A jaki będzie? Chyba że jeszcze czwarty mi się zmieści, ale nie, no będę tak grillować po trochu.
To możesz mi zrobić jednego jeszcze, poproszę.
Jednego ci zrobić.
Tak, takiego pięknego.
Pięknego, takiego najbardziej pięknego, to chyba ciocia lubi kolorowe, to chyba zrobię kolorowego, żeby miał zielony, zielony tutaj dam.
Tak, pięknego poproszę. Takiego naj, najpiękniejszego. Dobrze, dziękuję. Hmm.
Wszystkie kolory będzie miał. O, i teraz zrobię.
O. A potem oczywiście zrobimy konkurs, kto by zjadł najbardziej którego, dobra? Może tak być?
Dobra, może tak być.
Super.
O, ale wymyśliłaś ekstra.
Zrobiłam Ci taki w lusterku.
O, dobrze.
Może być?
Może być. Odbicie w lusterku, dobrze. To teraz, y, Nadia, pokaż proszę wszystkie nasze pyszne szaszłyczki, które się pieką, które zaraz zjemy. E, I może choć zrobimy taki konkurs. Którego ty byś zjadła pierwszego?
Z moich czy z twoich?
Z wszystkich.
Z wszystkich to chyba tego arbuzowego, arbuzowo-bananowego.
Tego, dobra, a ja bym zjadła jednak tego najbardziej.
O nie, chciałam go na drugi, no dobra. To zaraz drugiego, drugiego wybieram, To wybieram tego z kiwi.
Drugi. Dobra, a ja drugiego tego.
Ostatni element, jaki mamy do zrobienia. Bierzemy naszą połówkę, która będzie przykrywkiem. I to samo, robimy dwie dziurki tutaj yy, z góry arbuza, żeby dorobić rączkę. Czyli musimy mieć jedną dziurkę. To już mogą być mniejsze chyba te dziurki. Drugą dziurkę. Wkładam. Proszę bardzo.
o! Uchwyt.
Uchwyt, tak, jest uchwyt.
Wspaniały.
Do naszego grilla. I teraz tak, możemy albo przykryć naszego grilla i niech się grilluje.
o.
A jak jest za gorąco, to możemy wziąć wykałaczki. Musimy je wbić tutaj w bok naszego grilla. I na tym grillu, na tych wykałaczkach umieścimy naszą pokrywkę. Tak, żeby było się grillowało, ale nie było tak gorąco.
O.
Taram! Nasze grille są gotowe.
ale Piękne.
Niech się grillują, a my co? Modlimy się?
A my się pomodlimy o piękne wakacje dla dzieci, dla nas wszystkich też i o to, żebyście mieli dużo dobrych pomysłów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czekamy na Wasze zdjęcia nieustająco z pięknych Waszych prac kuchennych i nie tylko. I ściskamy mocno. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.